Dzień dobry.
Dzień dobry, Patrycja Urbanik.
Kornela Tomkiewicz.
Dobry.
Jak się pani nazywa?
Patrycja Urbanik.
Proszę sobie usiąść. Na jakie stanowisko pani aplikuje?
Na stanowisko kelnerki.
Mhm. A dlaczego pani wybrała to stanowisko?
Mm. Mhm. Gdy, ponieważ gdy byłam na praktyce zawodowej, to akurat ten dział gastronomii mi się akurat spodobał, to stanowisko.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, y, proszę mi powiedzieć o tej praktyce. Jaki to był hotel, co pani wykonywała, y, w jakich godzinach, jak długo trwała ta praktyka?
To był Intercaribbean Medical Spa w Świnoujściu. Trwało to miesiąc. Ym, praktyka trwała, znaczy godziny praktyk trwały osiem godzin. No i moje zajęcia to były housekeeping,
Mhm.
gastronomia i restauracja.
Mhm. A proszę powiedzieć, y, ile pokoi tam było? Pamięta pani może? To był duży hotel, czy taki mniejszy?
Mm.
Jakiś przedział powyżej dwudziestu pokoi?
Mm. Więcej, to było czterysta ileś. Tak.
<laughs> No to zdecydowanie.
Tak, tak.
Cztery, no to bardzo wielki obiekt.
No i chyba więcej to było tych pokoi. <laughs> Nie pamiętam.
A ile pani dziennie sprzątała tych pokoi?
Dziennie to było z trzydzieści, czterdzieści.
Naprawdę?
Tak.
Ale y, sprzątaliście panie pojedynczo, czy na przykład dany pokój kilka osób sprzątało?
Yy, no, każda sprzątaczka miała ym, ym, no, rozpisane, ym, jakie jest, jakby, jakie sprząta.
Mhm, ale wchodziłyście panie do tego pokoju, na przykład, nie wiem, dwie panie pokojowe na dany pokój, czy tylko indywidualnie jedna pani sprząta jeden pokój, jedna pani jeden pokój?
Później. Mhm, tak, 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 tak.
I, i trzydzieści pokoi pani dziennie sprzątała?
No, ja, no, ja byłam z nią akurat.
Mhm.
Sprzątaliśmy razem, tam nasze te pranie braliśmy.
To bardzo dużo tych pokoi. Ym, a proszę mi powiedzieć, mm, gdzie pani siebie wyobraża za trzy pięć lat?
A tego to jeszcze jest chyba daleka przyszłość, bo na razie to, to, to chcę Chcę skończyć szk- szkołę tą, co już zaczęłam, a, a to się chyba no, okaże się chyba no, w przyszłości, co bym chciała robić.
Mhm. Ale planuje Pani iść na studia, czy ym, podjąć od razu pracę po szkole?
Chciałabym studiować fotografię albo sztukę.
Mhm. A y, brała Pani już udział w jakichś y, konkursach fotograficznych?
Nie, <laughs>
To takie amatorskie na razie, tak?
tak, tak.
Y, Dobrze. A proszę mi powiedzieć, ym, dlaczego akurat Panią powinnam zatrudnić?
Ym, <laughs> ponieważ
Takich Pani trzy mocne takie atuty do tego, żebym Panią przyjęła do pracy.
mm, jestem wytrzymała, ym, zorganizowana i samodzielna.
No to bardzo ważne jest, żeby być samodzielnym.
Mhm.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.